Hej, cześć, witam, witam Was serdecznie. Tu piję sobie kawę. Pokazywałam Wam. E, kolejny dzień, no pogoda nie za ciekawa jest dzisiaj. Musiałam Kacpra e, w ogóle w tym tygodniu jest chory, muszę mu leki dawać, które, mm, e, wiecie, on jest chory, że spowodują, że nie będzie mieć tej, tego zatwardzenia, bo przez to właśnie go potem brzuch boli i nic nie chce jeść i tak dalej. No i, no i teraz mu daję takie leki, już to lepiej wygląda, ale miałam dzisiaj rano niespodziankę, bo bus ze szkoły przyjechał. Ja powiedziałam już we wtorek, że Kacper włącznie z piątkiem jest ym, chory i dopiero w poniedziałek pójdzie do szkoły. No i w końcu ktoś tak zamieszał, że na liście był Kacper e, na dzisiaj i nagle e, domofon dzwoni. Ja tak patrzę, bus stoi, mówię, to jest niemożliwe, przecież ja mówiłam, że Kacper nie pójdzie do szkoły, e, dopiero w poniedziałek pójdzie i musiałam zejść w piżamie i po prostu prawie zaspana na dół i wyjaśnić tą sprawę. No, tak to wygląda. W nocy jakoś nie za bardzo dało radę spać. Eee, szczęście w nieszczęściu udało mi się chycić termin na rezonans głowy, mojej głowy. No i po prostu potrzebuję go zrobić, bo lekarz mnie na niego skierował. Kiedyś dawno temu miałam wypadek komunikacyjny i muszę zobaczyć, czy coś się tam nie dzieje, bo e, mam też bardzo silne bóle głowy i to bardzo często. Jakieś zawroty, takie, takie po prostu rzeczy. Muszę zobaczyć, co, czy coś się nie dzieje i tak dalej. Ale nieważne, nie chciałam o tym mówić. Chciałam Wam powiedzieć o ym, rzeczy, która, ym, którą wspominałam w poprzednim odcinku, Mutter-Kind-Kur w Niemczech, czyli ym, sanatorium dla mamy i dziecka. E, jeśli chcecie takie do siebie i do dziecka takie e, wnioski złożyć, to składacie to do waszej kasy chorych. Pierwsza rzecz, y, możecie sobie wcześniej klinikę znaleźć odpowiednią do waszych potrzeb, czy e, do waszego stanu zdrowia przede wszystkim, żeby wam odpowiednio tam pomogli.
I Wam, i dziecku, albo tylko Wam, dziecko będzie objęte tylko opieką, bo inaczej e, dziecka opieką objąć nie można. Przy, przykładowo, nie wiem, samotnie wychowujecie, albo e, tak jak u nas, u mnie w moim przypadku mąż pracuje na zmiany i nie jest w stanie się Kacprem gdzieś tam po szkole zająć, bo wiadomo, e, nie jest w stanie po prostu pracując na zmiany wszystkich e, dni pokryć. Kacprowi też się to przyda. Kacper też musi mieć tam jakieś terapie i to też jest wskazanie do tego, żeby ze mną jechał. E, to jest akurat w naszym przypadku. Są też ym, sanatoria tylko dla przykładowo ojców, co ojcowie mają jakieś problemy zdrowotne, albo y, są sanatoria do, tylko do matek. No i chodzi o to, że jak składacie właśnie taki wniosek, składacie to do waszej kasy chorych i przede wszystkim najpierw wnioski pobieracie u lekarza. Przykładowo chcecie do siebie i do dziecka, idziecie do lekarza rodzinnego, on Wam wystawia jeden wniosek, drugi wniosek wystawia Wam pediatra. No i z tymi dwoma wnioskami idziecie do Waszej kasy chorych, czekacie na e, odpowiedź, że te sanatorium zostało przyznane. Patrzą Wasze dokumenty, bo wszystko oczywiście jest na tej karcie chipowej, jak to wygląda. Yy, są Wasze wskazania do tego, żebyście robili właśnie kur, czyli te sanatorium, tak? Bo co innego tu jest trochę rozdzielone w Niemczech, co innego to jest reha, czyli czysta rehabilitacja, bo są czysta rehabilitacja w kierunku e, dzieci chorych i niepełnosprawnych i jedziecie jako osoba towarzysząca e, i przy dziecku jest quasi coś tam robione, albo jest ym, rehabilitacja do Was, tylko do Was, nie do dziecka, czyli razem tego nie ma, tak jak przy e, sanatorium dla mamy i dziecka, tak? Jest tylko e, sanatorium dla mamy i wtedy e, dziecko jakby z, zabieracie, e, znaczy się te rehabilitacje dla mamy, dziecko są e, takie e, kliniki, gdzie przyjmują e, matki też, też z dziećmi, ale z dzieckiem nie ma nic robione i teoretycznie możecie dziecko ze sobą zabrać, ale to dziecko jest z Wami wszędzie, także nie ma stricte opieki takiej e, nad tym dzieckiem, także tu jest ta różnica i u mnie właśnie kwalifikuje się to, żeby być Mutterkind Kur.
E, osobiście mm, wygląda to tak, tak jak powiedziałam, z tymi wnioskami. No i czekacie na odpowiedź. To trwa do gdzieś tam do sześciu tygodni. Moja kasa chorych się wyrobiła w ciągu dwóch tygodni. No i dostajecie, czy zostało przyznane, czy nie. Drugi krok, który robicie, musicie powiedzieć waszej kasie chorych i do jakiej kliniki chcecie jechać. E, informujecie, tak? Telefonicznie, mailowo, listowo, obojętnie jak. Macie do tego czas i e, jest pewien czas, czyli dziewięć miesięcy, w których możecie tą, te sanatorium wykorzystać, czyli do momentu gdzieś tam, gdzie jest napisana ta data. Będąc na, przykładowo, jesteście dłużej zapisani na chorobowym, no to przede wszystkim dostajecie tak zwany Krankengeld, czyli pieniądze z kasy chorych do kogoś, kto nie może dostawać wypłaty, tylko przykładowo to jest taki, jakby to powiedzieć, wspomożenie od kasy chorych na siedemdziesiąt osiem miesięcy w roku, o ile dobrze mówię, nie jestem pewna, ale przynajmniej chyba tak widziałam, miesięcy, tygodni, przepraszam, nie siedemdziesiąt osiem tygodni. To nie jest e, wiecznie wypłacane, bo by wszyscy chorzy leżeli i siedzieli na tym, że kasa chorych będzie płacić. To nie o tym, e, na tym rzecz polega, tylko polega to na tym, żeby jak najszybciej stanąć na nogi, tak? Jak ktoś jest chory. No i po to właśnie sobie robicie, czy sanatorium, czy jakieś, no nie wiem, jakieś zabiegi potrzebujecie, no po prostu cudawianki na kiju, tak? No i właśnie tu sanatorium. Te sanatorium trwa trzy tygodnie. Macie dwie możliwości dojechania do tego miejsca. Albo jedzie, jedziecie pociągiem w te miejsce i jakoś tam przesiadacie i tak dalej, bo jeśli nie ma bezpośrednio. Potem wysyłacie bilety o odzyskanie kosztów dojazdu, tak? Pokrycie tych kosztów dojazdu. I wysyłacie to do kasy chorych te bilety i oni Wam pieniądze za te bilety oddawają. Druga możliwość jest taka, że jedziecie swoim samochodem i dwadzieścia centów chyba bodajże za kilometr w jedną stronę. Dokładnie Wam wtedy oddają. Teoretycznie bardziej się opłaca jechać własnym samochodem, bo wiadomo, bilety są dość drogie. Jak wczoraj wspomniałam o biletach, to nie ma za bardzo zniżek na bilety.
No i co mogę Wam powiedzieć? No i przede wszystkim musicie się potem skontaktować z tym, z tym sanatorium i spytać się, czy jak to wygląda, kiedy macie, czy w ogóle macie ten plac, bo rezerwacja to jest jedno, ja miałam trudności ze znalezieniem w ogóle jakiegokolwiek miejsca, bo tak jak mówiłam, że Kacper ma autyzm i tak dalej, miałam z tym problem, żeby znaleźć miejsce, ale znalazłam i zarezerwowałam póki co. I przede wszystkim na tą chwilę może być tak, że w poniedziałek ponoć tam jakiś chopek przyjdzie i będzie mówić, czy przyjmie nas, czy nie. E, Szkoda by była, jakby nas nie przyjął, dużą, długą drogę, to wszystko przeszło, już czekam parę tygodni na to. No i po prostu jest to nam, wiadomo, potrzebne, bo już tyle lat nigdzie na żadnym sanatorium nie byliśmy, a wiadomo, wychowanie niepełnosprawnego dziecka, jeszcze szczególnie z autyzmem, jest naprawdę dużą sprawą. Pracując w przedszkolu też jest narażony na ciągły stres i tak dalej, i to potem się potem po prostu wychodzi, tak? Wychodzą różne takie, e, można powiedzieć, bóle głowy, różne cudawianki na kiju i nie umiecie sobie z tym po prostu poradzić, bo to e, powoduje dysfunkcję życia, tak? Nie umiecie normalnie funkcjonować i do tego jeszcze moja tarczyca, e, która mi płata figle co chwila i nie wiem po prostu, jak się z tym e, powoli ogarnąć, ale mm, już coś w tym kierunku się robi, bo u mnie to jest tak, raz z góry, raz na dół, raz biorę leki, raz tych leków nie biorę, bo chodzi o to, że to oczywiście zależne jest od lekarza, lekarz zaleca branie leków, a jak są wyniki dobre, to stara się zobaczyć, czy jak to mój organizm wytrzymie bez leków, ile wytrzymie bez leków, no i, no i wtedy decyduje, czy dalej, czy nie, czy jak to wygląda, nie? Jeśli te wa- wartości z krwi o tarczycy, te hormony tarczycowe są w normie, to wtedy tych leków nie muszę brać. I były momenty, gdzie nie brałam tych leków przez kilka, kilka miesięcy. Później nagle miałam nawrót tarczycy. Teraz znowu mam powiększoną. Znowu muszę piętnastego iść do lekarza, obejrzeć, jak to z krwi wygląda. Znaczy się, no powie mi co i jak. Także no. Ym, tak by to wyglądało. Yy, na razie czekamy póki co na ten, ten, ten cały kur. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki za nas, bo to jest naprawdę ważne. Yy, I żeby jak najszybciej stanąć gdzieś tam na nogi. Staram się do Was skręcić, z Wami rozmawiać, bo to jednak wiadomo, yy, pogoda nie pozwala, to przynajmniej z Wami się tutaj pogadam.
No i także jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!